Hej wszystkim, witam Was we vlogmasie numer jedenaście. Nie mam jak pokazać. Ale dzisiaj jest poniedziałek, jest jedenastego grudnia, wy ten oczywiście vlogmas zobaczycie później. Ale szybko sobie otworzymy kalendarze adwentowe. Muszę lecieć do szkoły. Mam już kawkę, jestem po śniadanku. Tutaj mamy jedenasty. I mamy dzisiaj Ghostly Green. Organic Green Tea with cinnamon, ginger, peppermint and rose petals. A w kalendarzu Only Bio z wedlem. Tutaj jest. Na dole. Tu. Uuu, dzisiaj mam maskę proteinową. Maseczkę proteinową o zapachu Pawełka. Bardzo fajnie, bo mi się pokończyły te wszystkie odżywki. Więc takie zdobycze na dziś. Ja się zbieram do szkoły. No i potem sobie, po, potem się do Was odezwę, bo mam y, na samym początku poniedziałku tygodnia dnia rozszerzenie z polskiego, więc przydałoby się nie spóźnić. Idę właśnie do psychologa. Więc jest już dosyć e, późno, nie odzywałam się cały dzień, bo miałam e, szkołę, miałam terapię, w sensie psychologa i byłam w Rossmannie <laughs> i kupiłam sobie taki róż na promce w Rossmannie z Wibo. Baby It's Cold Outside i to jest kolor Mulled Wine dwa. I chcę go sobie szybko przetestować. Co prawda idę na siłkę właśnie zaraz. Biorę taki pędzelek. Uuu, jest fajny. Już to widzę, jest intensywny. Pędzelek wczoraj czyściłam. Mega różowy. Bardzo ładny. Mi się polecam Wam ten róż. Jest bardzo napigmentowany i przepięknie się świeci. Ale jest przepiękny. Bardzo ładny. I teraz jest na promce za jakieś piętnaście złotych, więc mam mega suche usta w ogóle. Cały czas je smaruję.
Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. O'er the fields we go, laughing all the way.
Hej wszystkim, witam Was w dniu numer dwanaście.
Bells on
Dzisiaj jest dwunastego grudnia. Wczoraj niestety nie udało mi się już dograć, byłam bardzo zmęczona, zamówiłam bardzo dużo prezentów z moją mamą i w ogóle tam również ja musiałam zamówić, więc tak naprawdę cały wieczór tak spędziłam i byłam na siłowni, co wam troszkę pokazałam. Zaraz się zbieram do szkoły, dzisiaj na szczęście mam na później, więc mogłam się troszkę wyspać. Zaczniemy od herbatek.
Nie zdążyłam wczoraj wypić mojej jedenastki, ale dziś ją wypiję, ale dziś mamy dwunastkę. Mamy dwunastkę. Dzisiaj mamy Peppermint Candy. Uuu, to może być fajne. Organic Peppermint Herbal Tea and Green Tea with Orange, Cinnamon, Roasted Chicory i Vanilla. Tak wygląda. No i oczywiście Wedel Only Bio. Mm. Dwunastka tutaj. Oj, myślę, że to znowu będzie um, smakołyk. Tak, jest to W W. Cieszę się, bo <laughs> bardzo lubię W W. Jest to mój ulubiony słodycz. Tak jak mówiłam w tamtym vlogmasie. Ale ogólnie vlogmasy również będą wpadać tak spontanicznie, kiedy mi się uda, więc na pewno może się zdarzyć, że będzie więcej niż jeden filmik w tygodniu. Ale już kolejny wstawię w niedzielę. Tak jak zawsze. Nie chcę się też za bardzo przyciskać, wiecie. Ja mam naprawdę sporo obowiązków i chcę, żeby to była dla mnie również przyjemność. W piątek idę do fryzjera na odrost, więc nie mogę się doczekać. Pewnie w czwartek się już zacznę pakować. Dzisiaj mamy właśnie, zapomniałam dodać, to jest W W Peanut Butter, które bardzo lubię. Wszystkie lubię.
Deck the halls with boughs of holly, fa la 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 la. Tis the season to be jolly, fa la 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 la. Don we now our gay apparel, fa la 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 la. Troll the ancient Yuletide carol, fa la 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 la.
Ogólnie e, jestem po treningu. Nie zdążyłam się do Was odezwać, ale byłam na treningu. Teraz będę lecieć na korki, bo mam dosłownie zaraz. Ale przebrałam się, zjadłam obiad, jak widzieliście. E, mało się odzywam, mało się dzieje, trochę nie mam chwili. Taka stylówka. Dresy mam z H M u, takie szerokie i bluza Anna Pendycz, już taka starsza, mam ją dłuższy czas i są naprawdę genialnej jakości, bo no nadal jest cieplutka, milutka, a nosiłam ją naprawdę dużo i noszę cały czas. Tak się prezentuje. Nic e, konkretnego, ale zawsze coś. Będę leciała na te korki, więc będę lecieć. Okej, więc witam się z wami wieczorem. W sobotę już jadę, więc naprawdę będzie to taki bardziej zawalony tydzień. Na pewno nagram wam jednego vlogmasa z wyjazdu. No i nie mogę się tak szczerze doczekać. To ten wałek, no ale sobie grzywkę jeszcze tutaj układam. Tutaj mam <laughs> maść, więc w ogóle wyglądam Tak, powiem roboczo. Sobie piję siemię lniane. Właśnie czekam, aż się mm, trochę zgęstnieje. <laughs> Nie wygląda apetycznie, ale jest okej. O, nałożę sobie z mojej lodóweczki krem pod oczy. Serum. Moja mama mi to oddała, więc u, zimne. Fajne. Używam teraz tego masełka z... Boże, prześwietla. Ono jest spoko. Szybko się wchłania i jest takie... Ma taki słodziutki smak. I w ogóle mogę wam pokazać, co mam w mojej lodóweczce. Więc wchodzimy sobie. Um, jeśli ktoś nie oglądał, to dostałam ją z Pilatesu, że tak powiem. To tutaj na górze właśnie mam to masełko, moją guaszę i roller. O Jezu. No i to jest super, bo wiecie, jak jestem czasem rano taka mm, spuchnięta, to serio, to jest zajebiste, już użyłam nieraz. Tutaj właśnie mam ten krem, mam tutaj drugi balsam, taki w sztyfcie. On jest z Sephory. Właśnie jest mandarynkowy, więc jest idealny na tą porę zimową w kwestii takiej smakowej, ale też bardzo fajnie nawilża. Tutaj mam do picia Oshee, bo mi się zmieściło. Jest bardzo już zimno, wow. Tutaj mam, e, o Boże, e, krem pod oczy od Charlotte Tilbury, taką próbkę, którą już kończę. Płatki pod oczy, takie złote Gold Care. Jeszcze mam taką e, hydrate, Hydrating Hand Mask, którą dostałam w tym roku od Mikołaja, ale jeszcze nie, nie użyłam, jakoś tak nie miałam okazji, a teraz jest zima i te dłonie, wiadomo, są trochę w gorszym stanie. No cały czas zapominam. Jeszcze mam maseczkę z Isany, Hydro Booster, maska w płachcie, efekt natychmiastowego odświeżenia. Bardzo lubię te maseczki, są bardzo fajnie nawilżające i są naprawdę tanie, bo kosztuje chyba cztery ziko w Rossmannie, więc jeśli potrzebujecie, to naprawdę jest gicik. Ja będę szła spać już, jutro się zobaczymy. Więc dzisiaj w kalendarzu <clears throat> adwentowym taka herbatka Tropical Lemongrass. Lemongrass Herbal Tea with Peppermint, Hibiscus, Rosehip, Camo, Chamomile and Apple. Przetestujemy, zobaczymy. I w mm, Only Bio i Wedel. W W w gorzkiej czekoladzie, które również bardzo lubię. No, wczoraj już zjadłam e, tamto, więc na dziś mam kolejne do szkoły idealnie na przekąskę, bo mam dzisiaj dużo, dużo lekcji. Właśnie jestem u mojego chłopaka. Jest już późno, ale będę wracać do domu. Oczywiście mnie odprowadzi. Chillowaliśmy sobie. Mogę powiedzieć już, że będę jechała do Berlina na taki świąteczny wyjazd. Zamówiłam sobie parę rzeczy z H M u. Mam nadzieję, że dojdzie przed wyjazdem, bo bym chciała wziąć te rzeczy. I jestem zmęczona bardzo.
And my Sleep in heavenly peace. Sleep in heavenly peace.
Ogólnie jest już dzisiaj środa. Nie nagrywałam dużo znowu, ale miałam bardzo zabiegany dzień. Postarałam się nagrać najwięcej jak mogę. Umyłam się już, mam wysuszone, świeże włosy. To będzie na razie ostatni vlogmas przed wyjazdem, ponieważ nie dam rady po prostu fizycznie nagrać ich więcej. I tak się cieszę, że nagrałam ich no sporo, jeszcze oczywiście będą. To nie jest ostatni, ale ostatni w tym tygodniu. W niedzielę pojawi się filmik troszkę innego rodzaju, więc już zakończę tego vlogmasa trzy, trzy, trzydniowego. Ja mam nadzieję, że ten vlogmas Wam się podobał, mimo tego, że był bardziej taki domowy. Może wiele się nie działo, ale coś się działo. Byłam u mojego chłopaka w szkole. Pokazałabym Wam z chęcią te prezenty, no ale nie mogę, ponieważ osoby, dla których to jest, oglądają to, no a <laughs> no nie wiedzą, co dostaną, więc po prostu no nie jestem w stanie. A ja bym Wam bardzo chciała podziękować za oglądanie tego vlogmasa. Dajcie mi łapki w górę, piszcie w komentarzach, czy filmik Wam się podobał, zasubskrybujcie mój kanał, jeśli jeszcze tego nie robicie i kliknijcie dzwoneczek, więc będzie mi bardzo miło, jeśli to zrobicie. Ja Wam życzę miłego dnia, popołudnia, tygodnia, miesiąca, poranka, wieczoru, kiedy tylko oglądacie mój filmik. Chcę Wam życzyć zdrowia, szczęścia, spokoju, wesołego tego czasu, tego no ostatniego prawie tygodnia, już przed świętami, przed jakimś tam odpoczynkiem, chociaż od jakichś tam większych obowiązków naszych. My się widzimy w niedzielę w kolejnym filmiku. Wysyłam Wam buziaczki, a potem się jeszcze zobaczymy na pewno w jednym vlogmasie z mojego wyjazdu do Berlina. A ja Wam dziękuję za obejrzenie. No i buziaczki. Pa, pa!